Witam Państwa serdecznie. Poprzednim razem mówiłem o zniszczeniu zachodniego kaganatu Turków przez Chińczyków w roku sześćset pięćdziesiątym siódmym. Od tej pory konfederacja plemienna Dulu, mająca swe siedziby między jeziorem Bałchasz a górami Tien Shan, funkcjonowała jako chiński protektorat Kunling. Z kolei konfederacja plemienna Nushibi, mająca siedziby między rzeką Ili i jeziorem Aralskim, a więc na zachód od siedzib Konfederacji Dulu, teraz funkcjonowała jako chiński protektorat Mengchi. Na czele obu protektoratów cesarz Tang Gaozong postawił lojalnych wobec niego przedstawicieli tureckiego rodu Aszyna. Tak więc na czele plemion Dulu stanął Aszyna Misze, a na czele plemion Nushibi Aszyna Burzen. Nie wspomniałem o tym poprzednim razem, zapomniałem, iż o ile głównodowodzącym sił chińskich w kampanii sześćset pięćdziesiątego siódmego roku był generał Su Dingfang, który to zarazem dowodził kolumną północną, to na czele kolumny południowej wojsk chińskich stali właśnie Aszyna Misze i Aszyna Burzen. No teraz cesarz odpłacił im się za to, że stali po jego stronie. Tymczasem w roku sześćset sześćdziesiątym drugim cesarz Tang Gaozong wysłał generała Su Haizhenga, aby ten poskromił Kuczę. Przypomnę, Kucza to bogate królestwo w dorzeczu rzeki Tarym. Dziś jest to południowo-zachodnia część regionu autonomicznego Xinjiang w Chinach. Kucza leżała na jedwabnym szlaku, jak wspomniałem, było to królestwo bogate, a teraz zbuntowało się ono przeciwko władzy cesarza. Tang Gaozong nakazał Aszynie Burzenowi i Aszynie Misze wziąć udział w tej operacji. Tymczasem Aszyna Burzen wciąż rywalizował z Aszyną Misze, swoim młodszym kuzynem, i oskarżył go fałszywie, iż ten zamierza zbuntować się i zaatakować wojska Tang Gaozonga, którymi to dowodził tam wówczas generał Su Haizheng.
Ten, no, czyli generał Su Haizheng, gdy dowiedział się o tym, gdy te fałszywe informacje do niego dotarły, zaczaił się na Aszynę Miszę, zorganizował zasadzkę i w efekcie Aszyna Misze został zabity. Zabitych zostało także wielu jego bliskich współpracowników. Wtedy przywódcy plemienni Shunishi Czupan i Bajsagan Tong Ishbara wypowiedzieli posłuszeństwo chińskiemu cesarzowi i poddali się Imperium Tybetańskiemu, które wówczas zaczęło mocno rosnąć w siłę. Po śmierci Aszyny Misze władzę nad tymi plemionami Dulu, które nie poddały się Tybetańczykom, objął jego syn Aszyna Yuanqing. Tymczasem po śmierci Aszyny Burzena, który to zmarł w roku sześćset sześćdziesiątym siódmym, plemiona Nushibi dostały się pod władzę Tybetańczyków. W rezultacie syn Aszyny Burzena, Aszyna Huzeluo, który to miał objąć nad nimi władzę w imieniu cesarza Chin, nie mógł rządzić ziemiami i plemionami, które mu przypadły, którymi to, nad którymi to miał panować. Z kolei w roku sześćset siedemdziesiątym szóstym Aszyna Duży, który to pięć lat wcześniej, w roku sześćset siedemdziesiątym pierwszym, został mianowany przez cesarza Tang Gaozonga dowódcą obszaru Fujian, obejmującego przede wszystkim ziemię plemienia Czumukun, ogłosił się kaganem dziesięciu plemion. Następnie zawarł sojusz z Tybetańczykami i najechał do rzeczy rzeki Tarym. Ostatecznie generał Pei Xingjian, chiński generał, zdołał go pokonać. Odbił najpierw do rzeczy rzeki Tarym, a w roku sześćset siedemdziesiątym siódmym ruszył na zachód. Jego celem, celem tej operacji było nie tylko przywrócenie chińskiego panowania nad zachodnimi Turkami, ale także podbój Persji. Ostatecznie wyprawa na Persję zakończyła się niepowodzeniem, natomiast zachodni Turcy ponownie znaleźli się pod panowaniem chińskim, pod panowaniem chińskiego cesarza. W roku sześćset siedemdziesiątym dziewiątym generał Pei Xingjian stłumił kolejny bunt zachodnich Turków.
W roku sześćset osiemdziesiątym piątym Aszyna Huseluo wreszcie mógł stanąć na czele protektoratu Mengchi, no, czyli nad plemionami Nushibi. Równocześnie zmuszony on był toczyć nieustanne walki z Tybetańczykami, które ostatecznie przegrał i w roku sześćset dziewięćdziesiątym musiał wycofać się ze swoim wojskiem w głąb Chin. Także ziemie znajdujące się pod władzą Aszyny Yuankinga, no, czyli część plemion Dulu, zostały najechane przez wojska Imperium Tybetańskiego. Aszyna Yuanking został pokonany i schwytany. Następnie w latach sześćset osiemdziesiąt sześć do sześćset osiemdziesiąt dziewięć był przetrzymywany w charakterze zakładnika u Tybetańczyków. Kiedy został uwolniony przez Tybetańczyków, udał się do Chin, ale tam został fałszywie oskarżony, a następnie stracony. No, stało się to w roku sześćset dziewięćdziesiątym drugim. Syn straconego przez Chińczyków Aszyny Yuankinga, Aszyna Tuizi, po straceniu ojca, po egzekucji ojca, uciekł do Tybetu. W sześćset dziewięćdziesiątym trzecim roku utworzony został Kaganat On Ok, no czyli Kaganat dziesięciu strzał, dziesięciu plemion. Na jego czele stanął Aszyna Tuizi, który to teraz występował jako Tong Jabgu Kagan. Wkrótce dołączyli do niego jego wujowie Aszyna Baobu i Aszyna Poluo. W roku sześćset dziewięćdziesiątym czwartym połączone siły Kagana oraz tybetańskiego generała Gar Cejena Gungtona poniosły klęskę w bitwie koło jeziora Kuku-Nor, gdzie starły się z armią chińską dowodzoną przez generała Wang Xiaoye. W siedemsetnym roku Aszyna Huseluo po raz kolejny został wysłany przez Chińczyków, aby objął władzę nad plemionami Nushibi. W międzyczasie jednak plemiona Nushibi podporządkowały się wodzowi Turgeszów. Otóż w roku sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym Uczele Han, znany ze źródeł chińskich jako Wu Ji, który to stał na czele Turgeszów, jednego z plemion Dulu, mającego swe koczowiska niedaleko jeziora Issyk-Kul w dzisiejszym Kirgistanie, ogłosił się przywódcą Turków i przyjął tytuł Baka Tarkan. Uczele Han podporządkował sobie wszystkie plemiona On Ok i utworzył armię, na czele której stało dwudziestu dowódców, z których każdy miał pod sobą siedem tysięcy żołnierzy. Dysponując tak wielkimi siłami, rozpoczął poszerzanie swojego kraju. Jego politykę kontynuował jego syn Suoge, który to objął władzę w roku siedemset szóstym. Jednakże w roku siedemset jedenastym stojący na czele armii drugiego kaganatu Turków Toniukuk, przy którym byli synowie Ilterisz Kagana, założyciela, twórcy drugiego kaganatu Turków, mianowicie Kiltigin i Aszyna Moilian, przyszły Bilge Kagan, rozgromił w bitwie nad rzeką Bolczu armię Turgeszów, którzy to w następstwie tego zmuszeni byli podporządkować się drugiemu kaganatowi Turków. Suoge oraz jego brat Żenu zostali straceni. W ten sposób stojący na czele drugiego kaganatu Turków Kapgan Kagan zdołał zjednoczyć wszystkie plemiona tureckie, wszystkie plemiona Kekturków. Był zarazem ostatnim władcą tureckim, który panował nad wszystkimi plemionami Kekturków. Dodajmy, że w roku siedemset trzynastym wojska drugiego kaganatu Turków wyprawiły się przeciwko zbuntowanym plemionom, wśród których byli Basmilowie i Karlucy, przy czym, jak czytamy w inskrypcji, stali się oni zamożni i niezależni i stali się wobec nas wrogo nastawieni. I ta wojna zakończyła się zwycięstwem drugiego kaganatu Turków.
W siedemset szesnastym roku podczas wyprawy przeciwko Bajrikular Kapgan Kagan poniósł śmierć. Wtedy to Kiltigin dokonał przewrotu, zabijając wszystkich synów Kapgan Kagana i ustanawiając kaganem swojego starszego brata, który odtąd występował jako Bilge Kagan. Dodajmy, że Kapgan Kagan był ich stryjem. Powstałe zamieszanie wykorzystał Suluczor, który stał na czele Turgeszów, który to wypowiedział posłuszeństwo drugiemu kaganatowi Turków, przy czym pozostałe plemiona On Ok podporządkowały mu się. Suluczor zmuszony był jeszcze stoczyć wojnę z Chinami, które to próbowały narzucić plemionom On Ok swoje zwierzchnictwo, przywrócić swoje zwierzchnictwo plemionom On Ok. Ale i z tej batalii wyszedł on zwycięsko. W kolejnych latach Turgesze zmuszeni byli toczyć liczne wojny z Arabami. W roku siedemset dwudziestym czwartym Arabowie zostali wyparci z Azji Środkowej, przy czym Turgeszom przy okazji udało się zająć Bucharę, ale już w roku siedemset trzydziestym drugim zmuszeni byli ją opuścić. Zimą siedemset trzydziestego siódmego roku Suluczor zdobył Dżozdżan w dzisiejszym północno-zachodnim Afganistanie, północnym Afganistanie. Ale ostatecznie został pokonany przez gubernatora Umajjadów Asada w bitwie pod Charystanem. Po tej klęsce Suluczor został zamordowany przez swojego krewnego Kili Czura. Kaganat Turgeszów pogrążył się w wojnie domowej toczonej między frakcjami czarnych, czyli Kara, i żółtych, czyli Sary. Ostatecznie Kili Czur z żółtych Turgeszów pokonał swojego rywala Tumocze z czarnych Turgeszów, a w roku siedemset czterdziestym uznał nad sobą zwierzchnictwo Tangów Cesarstwa Chińskiego.
W źródłach chińskich odnajdujemy informację, iż Aszyna Sin miał w latach siedemset czterdzieści do siedemset czterdzieści dwa pełnić funkcję protektora Mengqi, który to urząd został w ten sposób na krótko przywrócony. Ale w roku siedemset czterdziestym drugim Kili Czur zbuntował się i zabił przysłanego przez Chińczyków marionetkowego władcę. W roku siedemset czterdziestym czwartym został on jednak pochwycony i stracony przez Chińczyków. Kaganat Turgeszów wyraźnie tracił na znaczeniu. W lipcu siedemset pięćdziesiątego pierwszego roku w bitwie nad rzeką Talas starły się wojska chińskie z armią arabskich Abbasydów. Bitwa zakończyła się klęską Chińczyków, a istotną rolę w tej bitwie odegrały wojska Karluków, które przybyły tam jako sojusznicy Chin, a ostatecznie wystąpiły po stronie Arabów. Po tej bitwie znacznie spadło znaczenie Chin, a wzrosło niepomiernie znaczenie kaganatu Ujgurów, a także występujących w charakterze ich wasali Karluków. Kaganat Turgeszów od roku siedemset pięćdziesiątego drugiego podlegał kaganatowi Ujgurów, ale ostatni jego władca, Ata Bojla, panujący w latach siedemset pięćdziesiąt sześć do siedemset sześćdziesiąt sześć, w roku siedemset pięćdziesiątym dziewiątym uznał zwierzchnictwo Chin. W siedemset sześćdziesiątym szóstym roku ogromną część ziem obszaru należącego dotąd do kaganatu Turgeszów, w tym w szczególności tereny leżące między jeziorem Bałchasz a górami Tien Shan, a także znaczną część dzisiejszego Kirgistanu, zajęli Karlucy. A co stało się z plemionami On Ok, z plemionami współtworzącymi ongiś konfederacje plemienne Dulu i Nushibi, stanowiącymi rdzeń zachodniego kaganatu Turków? Ano, w źródłach odnajdujemy liczne wzmianki o emigracji tychże, o tym, że wielu Turgeszów członków innych plemion osiedliło się czy to na terenie Chin, czy to na terenie dzisiejszego Afganistanu. Inni poddali się Karlukom. Ale jak się zdaje, gro współtworzyło nowy podmiot, mianowicie Kaganat Oguzów. To właśnie wywodzący się od Oguzów Seldżucy z czasem mieli podbić większą część Bliskiego Wschodu, a także Anatolii, gdzie dziś mamy państwo Turcja. Tak, dzisiejsi Turcy z Turcji to lud oguzyjski, podobnie jak Turcy Azerbejdżanu, tak, z północnego Azerbejdżanu, czyli dzisiejszego, dzisiejszej Republiki Azerbejdżan, jak i należącego do Iranu południowego Azerbejdżanu. Od Oguzów pochodzą Turkmeni z Turkmenistanu, ale także Turkmeni żyjący dziś w Syrii i Iraku. Etymologia nazwy Oguz jest niejasna i była przedmiotem wielu sporów, wielu naukowych sporów. Najczęściej wyprowadza się ją od słowa ok, oznaczającego w języku tureckim strzałę. Z kolei uz to przyrostek oznaczający liczbę mnogą. Tak więc mielibyśmy tutaj strzały, wiele strzał. Ale ok to także plemię w języku tureckim. Także mielibyśmy tutaj plemiona, wiele plemion. Jak mogliśmy zauważyć, konfederacje plemienne tureckie, prototureckie zawsze składały się z dwóch słów. Z liczebnika określającego liczbę plemion w konfederacji i nazwy owej konfederacji. Tak więc mieliśmy konfederację On Ujgur, dziesięć Ujgurów, Ucz Karluk, trzy Karluki, Tokus Tatar, dziewięciu Tatarów, dziewięć Tatarów, Otus Tatar, trzydzieści Tatarów, ale także odnajdujemy konfederację Alti Oguz, sześć Oguzów, Tokuz Oguz, dziewięć Oguzów i Üç Oguz, trzy Oguzy. Ta ostatnia interesuje nas tutaj szczególnie. Arabski historyk Ibn al-Asir zanotował, iż Turcy, którzy w Chorasanie wsparli powstanie proroka Mukanny przeciwko kalifowi Al-Mahdiemu, ten panował w latach siedemset siedemdziesiąt pięć do siedemset osiemdziesiąt pięć, należeli do szczepu Oguzów. Niewiele wcześniej Oguzowie mieli przybyć do Transoksanii. Wschodnim dorzeczem Syrdarii mieli wówczas rządzić Karlucy, a na zachodzie panować mieli właśnie Oguzowie. Ta część Transoksanii miała odtąd nosić nazwę Step Oguzów. Dodajmy, że zarówno Karlucy, jak i Oguzowie określani byli mianem Turkmenów, co odnotował Mahmud al-Kaszgari, który napisał: Karlucy to odłam koczowniczych Turków. Są odrębni względem Oguzów, ale są Turkmenami jak Oguzy. Oguzowie zorganizowani byli w dwa bloki: Boz Ok i Üç Ok. Zachowały się dwa spisy plemion, z których to ostatecznie wynika, iż jeden i drugi blok liczyły po dwanaście plemion. Taka dualistyczna struktura była typowa dla ludów tureckich. W tym przypadku jednak znajduje ona ciekawe, a zarazem istotne dla nas wyjaśnienie w eposie Oguz Kagan. Otóż legendarny Oguz Kagan miał mieć sześciu synów ze swoimi dwoma żonami, z każdą po trzech. Starsi synowie Ginhan, Ajhan i Yildizhan mieli znaleźć i przynieść szarą strzałę, którą to widział on we śnie. Młodsi synowie to Gekhan, Dakhan i Denishan.
Pomiędzy synów Oguz Kagan miał podzielić swój lud, swoje plemiona, podległe mu plemiona. W eposie Oguz Kagan czytamy: Potem Oguz Kagan zwołał wielki wiec, wezwał swoją świtę i swój lud. Przyszli i naradzali się. Obóz Oguz Kagan, po jego prawej stronie wzniesiono czterdzieści sążni słupów, na wierzchu położył złotego kurczaka. Przywiązał pod nim białą owcę. Po lewej stronie miał wzniesionych czterdzieści sążni. Na wierzchu położył srebrnego kurczaka. Przywiązał czarną owcę do dołu. Boz Ok, no, czyli szare strzały, siedzieli po jego prawej stronie. Po lewej stronie siedziały trzy strzały. Następnie Oguz Kagan rozdzielił swoją ojczyznę pomiędzy swoich synów. Turecki historyk Sencer Divitçoglu, poddawszy analizie ową legendę, doszedł do wniosku, że szare strzały Boz Ok to ci Turcy, którzy przebywali na tych ziemiach, na tym terenie już od dawna. Z kolei trzy strzały są młode, a zatem nowe, ponieważ pochodzą z daleka. Tak więc w Boz Ok skupiono te plemiona, które ongiś współtworzyły On Ok, czyli konfederację Dulu i Nushibi, rdzeń zachodniego kaganatu Turków, a trzy strzały to przybyli niedawno, no właśnie skąd? O tym opowiem jednak następnym razem. Dodam, że jest to moja autorska koncepcja. Na dziś dziękuję już Państwu za uwagę i raz jeszcze zachęcam do subskrybowania mojego kanału.